Wojna idzie, trzeba być gniewnym! Tutaj zbił konia przy wszystkich. Zero prywatności, prawda? Upsi. Wzięła pył i rzuciła. Rzuciła o ziemię, jebut! Ale wyjebało. Widzieliście, jak to wyjebało? Zostały tylko zgliszcza. Leszcze se śpią i mają wyrąbane na to, czy ją znajdą dzisiaj, czy jutro. Kaer Morhen, wiedźmińskie siedliszcze nad rzeką Gwenlebele. O, co tu się wyłania? Jakaś stopunia. O, temu to dobrze. O, Geralt, uciekaj, bo cię coś dziabnie. Chroń pipi. No mówiłem, chroń pipi.
Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi.
Wyrzuć go, no wyrzuć go, zanim zaatakuje twojego lewego sutka. Dobrze, ale to jakiś... Co to był za krab, cholera, jakiś O, that is!
Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć. Jest już południe. Obiecałeś Ciri, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Vesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami.
Ale ja muszę się ubrać najpierw. To nie jest taki hop siup tralalala.
No to na razie.
No, na razie.
Ale suka! A buzi? Gdzie jest buzi? Buziaczki? Halo, na pożegna... No. No. A jak wrócę, to mają być ostre sandwicze. Zboczeńcu. A dupka. Geralt, ty zboczku. Kurwa mać, jakie bułeczki, po prostu prosto z pieca. Rozpuszczone włosy. Czyżby to była Yennefer? No tak, to ona, bo ma ten medalion, który chroni pewnie jej dziewictwo. Chociaż już pewnie została wychędożona 8 razy przez samego Geralta, a 20 jeszcze przez kogoś innego. Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Vojtaz, a to jest gra Wiedźmin 3, który zagości u mnie na kanale nie wiem przez ile czasu, ale chcę to zrobić, teraz się wsłuchaj. Już możesz zostawić łapę w górę. Możesz w tym momencie zostawić łapę w górę, ponieważ chcę zobaczyć, ile tak naprawdę osób będzie zainteresowanych Wiedźminem Trójką u mnie. Ja wiem, ja nie jestem T-Voltem, że sram odcinkami 8 odcinków jednego dnia albo 5 odcinków jednego dnia. Ja nie jestem Rock Alone, żeby opowiadać jakoś merytorycznie, ładnie, zgrabniej na temat o historii Wiedźmina. Sam przyznaję się bez bicia, to jest moja pierwsza gra z serii Wiedźmin. A książki to panie, kto czyta książki? Ale jeżeli naprawdę mnie ta gra zafascynuje, to obiecuję wam, że się wgłębię w fabułę i tak dalej. A póki co, moje kochane Wojtki, możecie w tym momencie zostawić kciuka w górę, żebym wiedział, ile osób chce widzieć Wiedźmina Trójeczkę na moim kanale. Byłbym bardzo, ale to bardzo, podkreślam, zadowolony, jeżeli byś zostawił tego lajka właśnie teraz. W każdym razie, chcę zrobić tą serię taką stricte serię na moim kanale, ponieważ jak wiecie, tylko podczas swojej YouTube'owej karierki udało mi się skończyć Outlasta 1 i Outlasta Whistleblower.
Tak więc Wiedźmin może być taką alternatywą, nie, bo tamte gry były horrorami, ale w każdym razie może
Stary wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła.
być serią. Może być serią na moim kanale taką luźną, ponieważ tutaj jest fabuła, tutaj są możliwości dokonania wyborów, czy jesteśmy źli, czy jesteśmy dobrzy, będziemy szerzyć dobrą aprobatę lub też złą nienawiść. Tak więc możecie mnie trochę poznać od mojej prywatnej strony. Jesteś kurwa debilem!
A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Okej, dobra. Nie wściekaj się na nią, zaraz ją przyprowadzę
Nie wściekaj się na nią.
Jak tu się nie wściekać?
tutaj za ucho.
Nic poń musi robić wszystko po swojemu.
<laughs> Ti, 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 ti.
I to w niej lubisz.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć.
No ty pedofilku.
Natychmiast.
Okej, okidoki.
Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole.
Okej, okej. W ogóle nie mam pojęcia, ta co wywija tutaj robi piruety, proszę bardzo. Jep, jaki parkour!
Źle.
O, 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 wywinie orła do tyłu.
Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie!
Ty, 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 bo się spocisz. I wypocisz cały tłuszcz, a bez tłuszczu nie ma cycków, pamiętaj o tym. Jaki parkour! O, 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 łap to! Skubana. Ale w sumie to jest easy. Trzymaj pada, zaraz to zrobię.
Nie jesteś w cyrku. Piruet.
<laughs> Dobra, Geralt, nie wywyższaj się tutaj, że umiesz trenować małe dziewczynki, ty pedofilku.
Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Tylko
Saltem?
A jak myślisz?
mamy ją przyprowadzić na górę. Okej. Okej.
Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
Buntowniczka! Widać, że tutaj wiek gimnazjalny.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Lepiej, żeby tak było, no przeprosiny nie wystarczą. No bez przesady, nie bądźmy tacy surowi, prawda? Chociaż kurwa, jeszcze raz się wymkniesz z zamku, to cię To nie dostaniesz kaszki z mleczkiem!
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków. Tych bez skorupek.
O, i nie będzie kaszki, mówiłem, że nie będzie kaszki, ha?
Uj.
No właśnie, więc lepiej bądź grzeczna.
No.
Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
A dobra, pójdźmy przez mury.
Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach?
Dokładnie. Zbieraj siłę, mała. Okej.
Chyba jak spadniesz.
Dobra, wbijamy tutaj i przy okazji chcę wam powiedzieć, że nie wiem, jak ja będę prowadził te odcinki. Znacie mnie od tej strony, że lubię montować filmy. Lubię montować filmy, lubię robić cięcia i tak dalej, ale nie wiem, jak to będzie tutaj właśnie z Wiedźminem Trójką. Możecie dać też znać w komentarzach, czy chcielibyście jakieś cięcia i tak dalej, jak gdzieś idę dłużej.
Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków.
Na pewno nie będę robił cięć oraz nie będę gadał podczas dialogu. Obóz szkoleniowy Vesemira.
Czego się spodziewałaś?
Dostarczyliśmy Ciri. Ciri, Biri, Miri, Piri, Cini, Minis. Idź go przeproś i będzie po sprawie. Ewentualnie możesz mu tam przypucować miecz. Co to był za gościu?
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Algula od gula.
Po pręgach niczym u Panthera tigris w Zerrikanie żyjącej i Fizes niezdrowo bladej.
<clears throat> No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział, ale i tak powinnaś była zapytać, czy...
Przecież spałeś, wujku Vesemirze.
Ale i tak dla dobra szkolnictwa i dla dobra siebie mogłaś to przeczytać. A, mogłaś powiedzieć, że odrobiłaś zadanie, gdy Vesemir spał. Dokładnie.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
Cwany lisek!
No, pojętna z ciebie uczennica.
O, tutaj.
Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna.
Cwaniura, już widać, że gimbus.
Dobra, dość gadania.
To jest gimbus, 100% gimbus.
Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu...
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz.
Z racji tego, że nie grałem w żadne gry Wiedźmina, no to myślę, żeby poćwiczyć tutaj podstawy walki. Wyciągam miecz, uwaga, wszystkie panny się cofają, bo może was spotkać nietęga kara.
Szybkie cięcia. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy! Mocne, mocne i mocne!
Uderzeniu, młoda panno. Unik.
Przeturlaj się. Dobra, sparuję cię tak jak ostatnio parowałem warzywa. <laughs> Jest! Pierwsza riposta po 50 godzinach walki! Jest! Riposta piękna! Ale wiecie, jak to trzeba wyczuć naprawdę na tym padzie? To trzeba niesamowicie wyczuć.
Na koniec, młoda panno, pokażemy ci parę wiedźmińskich znaków.
Jest! Pięknie!
Zacznijmy od Quen.
Dobra. Wiedźmińskie znaki, zacznijmy od Quen. Tarcza ochronna.
Quen nazywa się czasami wiedźmińską tarczą, Ciri. Zaraz zobaczysz czemu.
O!
Rzuć Igni, Geralt, aż polecą iskry.
Okej. Myślę, że na Igni też to jest odporne, tak?
Widzisz? Gdyby nie chronił mnie Quen, zająłbym się ogniem.
Ale jestem bystrzak jestem.
Aard, Geralt, no dalej!
Dobra, teraz cię zdmuchniemy, staruszku.
Patrz, Ciri. Aard każdego wytrąci z rytmu. Kolejna akcji. Akcji potrafi zamącić w głowie.
<laughs> Moja zajebistość po prostu cię zamąciła w głowie.
Teraz Yrden. Pokaż jej, Geralt.
Przytrzymaj, po czym wyceluj we wskazane miejsce. Easy peasy petarda! Bangarang.
Dobra, starczy.
Dobra, wolny trening, nie potrzebuję.
Trening dowolny.
Nie chcę dowolnego treningu, przestań mnie bić! Dobra, schowaliśmy miecz, skończyliśmy trening, tak jest! Ta jak przyfansoliła, aż mu hełm odpadł.
Aż to mała diablica. Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
I powiedzcie mi, że on nie jest pedofilem. No wszystkie miecze wyczyści, no wypucuje wszystkie miecze.
Znalazłaś ten hełm?
Ja wiedziałem, jaką gierkę sobie wybrać na serię.
Ciri!
Po prostu wiedziałem, jaką grę dobrać do siebie. I do moich suchych żartów.
Postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania.
Geralt, nie spodziewałem się po tobie takich rzeczy. Kukła. Jeszcze zniszczyła maluteńka kukłę. Już będzie kolejny mieczyk do polerowania, młoda damo. No jak przeszarpała to. O! To człowiek!
Vesemir!
Śnieg się z dupy wziął, o co tu chodzi? Co to za łódka jest? Co to za statek?
Czekałem na ciebie, biały wilku.
Czyżby to był dziki gon?
Nie!
Nie! To był tylko sen. To był tylko i wyłącznie sen, Geralt, okej? Tak mi się wydaje, że to był sen, przynajmniej z tego co widziałem.
W porządku?
Ale było tak trochę dziwnie.
Miałem koszmar.
Tajemniczo.
O czym?
Okej, wybierzmy tą opcję.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne, co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Dobra, opowiedzmy mu cały sen.
Potem poszedłem po Ciri.
Może to coś da.
Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica.
I przy okazji się może dowiemy czegoś z fabuły.
Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
To tylko sen.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak. Coś jej groziło.
To bierz dupę w troki i lecimy szukać jej.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Dobra, pora jechać właśnie. Bierzemy dupę w troki i lecimy w przygodę.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Lecimy w nieznane na swoich rumakach razem z najstarszym wiedźminem z rodu wiedźminów Vesemir.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
O, może ona trzymała to
Miałeś czytać, nie wąchać.
Musimy się spotkać.
między piersiami.
Szybko.
Nie.
Wierzbica pod Wyziną.
No chociaż może.
Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować.
No to dla Geralta to wiecie, tutaj tego, nam tego, szmery, bajery.
A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
O! To nie wnikaj tutaj, starczy, bo to nie dla ciebie. Jak ci opowiem, możesz dostać zawału na wskutek podniecenia i będzie po tobie, stary. Żadne wiedźmińskie twoje mutacje nie pomogą tobie w przeżyciu zawału. To prywatna sprawa, nie interesuj się tam.
To prywatna sprawa.
<laughs> O.
Bardzo prywatna.
Aha. No, rozumiem. Znaczy, nie do końca, ale może to i lepiej.
To lepiej dla twojej pikawy, ziomek.
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
To lepiej dla twojej pikawy.
2-3 dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli.
Ale te widoki są po prostu piękne. Po co wychodzić na dwór, jak możemy sobie kupić konsolę, tudzież peceta i cieszyć się właśnie widokami w grach komputerowych.
Czekaj, słyszysz?
Dobra, zaatakowali nas gule, lecimy w nich, zabijmy ich. Szybko, zakosztujcie mojego miecza. <laughs> Wypierdzielaj z tego wzgórza, dobrze. Punkty adrenaliny, okej.
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Odnowa poziomu życia. Okej, okej, możemy sobie zjeść chleb. Możemy przywołać konia, tak więc lecimy w przygodę z Wiedźminem Trójką Geraltem, czyli siwość, męskość, chędożenie. To jest dla mnie, jam jest Geralt, dokładnie. Nie wiem, czy to było śmieszne, to chyba było żałosne jak mój cały kanał. W każdym razie, w tym momencie zakończę swoją przygodę z pierwszym odcinkiem Wiedźmin 3 Dziki Gon.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie kciuka w górę. Ja teraz się z wami żegnam i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach na moim kanale. Strzała! Ła!